Ziomek, ziomek! Żyjesz tam? Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, a dzisiaj zagramy sobie w grę GasoSta. Co my tutaj mamy? You speak drop. Dobra, dobra, dobra. Od 9 do 21 mamy pracować. Okej, to zaczynamy. Come on! Który będzie pierwszy? Który samochód chce trochę paliwka? Który? Który? Żaden? Żaden? Żaden, to sam podejdę. Oj, o, o. Sorry. Sorry, sorry. Przepraszam. Ziomek, ziomek! Żyjesz tam? O, mamy naszego... Ups, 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 sorry, sorry, ziomek. Jesteś naszym pierwszym klientem. Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie, nic ci nie jest. Dobra. To napełniamy spokojnie. Ło, jak dolary rosną, jak dolary rosną. Ale czy... <laughs> Ziomki, spokojnie, na was też przyjdzie kolej. Nie chce mi się paru naraz. O, ty kurwo, ty nie dostaniesz, przez ciebie dolary tracę. Dolary, dolary, złap to. Nie, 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 nie puszczaj. Wypierdalaj stąd, nie chcę cię nawet znać. Nie widzę ci otworka. Samochodzie, nie widzę ci otworka, nie naleję ci. Kolejny, kolejny, kurwa. O, ale ten już normalnie stanął. W miarę. Dobra. A ty sorry, no, nie widzę ci otworka, nie mam jak tego wlać. Pi, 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 wypierdalać. Pi, pi, pi. Tak działa właśnie moje paliwo. Tak robi z samochodami. Który chce paliwa? O, ty sobie tak siedzisz tutaj spokojnie. Ty jak siedzisz tak spokojnie, to... Ty chuju! Nie wracaj tu. Dobra, ty, będziesz stał spokojnie, będziesz stał spokojnie, mam nadzieję, że tak, bo straciłem przez twoich ziomeczków bardzo dużo hajsu. A ty taki grzeczny, to tobie naleję... To tobie również naleję. Chodź tu. Patrz, patrz jaki miły jestem. Podwójne lanie. No. O, już? To teraz tylko ty, tak ziomeczku? 3, 2, 1, dobra, wypierdalaj stąd. O, kolejny. A co? <laughs> Ziomki, spokojnie! Spokojnie! Ha, mecha, mecha, kurwa, wypierdalaj. No. <laughs> O, ściemnia się, dobra. Czas zarobić troszeczkę więcej dolarów. Dzisiaj dociśniemy do 500 dolarów. Chodź, chodź, otworka ci nie widzę. Otworka, o, jest otworek. Jest otworek. Oj. Oj. Nie, ziomek, twój sam. O, o, dolary tracę.
Kurwa. Jakbyście sami nie mogli. Czemu sami nie możecie? O, lej, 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 lej. Nie, nie, nie! A, wy... Zdążyłem, kuwa. Dobra, pi, pi, pi. <laughs> Ziomki, spokojnie, na was też przyjdzie kolej, na przykład na ciebie. Ziomek, za trud. A, już nie chcesz, tak? Napełniony jesteś, to wypierdalaj z mojego... No wypierdalaj z mojej stacji benzynowej. 4... O nie, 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 ziomek, ziomek, daj mi jeszcze 100 dolarów. Potrzebuję dolarów. Zaraz będzie 500. Będzie 500. Będzie 500 dolarów. Tylko... Otworek. Otworek. Nie, nie, nie. Gdzieś się leje, gdzieś tracę dolary. Dobra. Tu, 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 tu. Nie! No, no przestań! Nie, nie! Moje dolary! Moje dolary! Nie, no dlaczego? No, ja wiem, że się leje, to daj, to zaraz to... No i co, no i co, no i co? I do zera mi zjedź. Ja kurwa jeszcze na minusie, jeszcze mam wypierdalać. Dobra, więc moi drodzy, to by było tyle. Kurwa, przestań, przestań, przestań naliczać. No przestań. Więc moi drodzy, to by było tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie lajka, komentarz, bądź jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybujcie mój kanał, by być po prostu na bieżąco z pozostałymi materiałami. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się i hejos.